Panu, przeczytałem panu,
Dobrze, jest nagrane.
Podałem stopień, podstawę prawną i nazwisko
czekaj.
Krzyśku.
swoje na początku legitymowania i to wszystko.
Przeczytałem panu, ja panu powiem, ja panu powiem, musi pan.
Drugi raz nie muszę. To wszystko. Ja już też powiedziałem, nie muszę.
Znaczy nie, no inaczej.
Gdy policjant odmawia przedstawienia się po raz drugi, to jest rozporządzenie Rady Ministrów z, z dnia czwartego lutego dwa tysiące dwudziestego w sprawie wykonywania niektórych uprawnień przez policjanta, paragraf drugi ustęp pierwszy.
Musi pan za każdym razem, kiedy muszę zapisać, tak.
Policjant, który przystępuje do czynności, musi podać imię, nazwisko i stopień w sposób umożliwiający odnotowanie, podać podstawę prawną i faktyczną.
I to uczyniłem. I to uczyniłem. I to uczyniłem.
Podstawy prawnej pan nie podał teraz.
Uczyniłem.
Nie, nie. Proszę pana, podstawy prawnej pan nie podał i faktycznej tym bardziej. Jeżeli państwo zatrzymają tutaj kogokolwiek, będzie to uznawane jako przekroczenie uprawnień z artykułu dwieście trzydzieści jeden Kodeksu Karnego.
Chyba sobie żartujesz, chłopie.
Proszę się przedstawić.
Nie podejmuję wobec ciebie interwencji.
No to...
Nieważne, masz się, masz się.
Zachowaj odstęp i ja z tobą rozmawiam.
To pan do mnie przyszedł, to pan do mnie przyszedł.
Ja nie do ciebie przyszedłem, tylko do pana. Porozmawiać z panem.
Do mnie pan podszedł, ja też to proszę się, to proszę się odsunąć, nie ma takich poleceń.
Proszę wykonywać polecenia. Jeżeli pan nie będzie wykonywał poleceń, zostanie użyte środki przymusu fizycznego w postaci siły fizycznej i kajdanek.
Nie ma takich poleceń. Nie może pan, bo nie ma takich. Ale proszę się odsunąć.
Proszę odsunąć się.
Ale to pan do mnie przyszedł.
Proszę się odsunąć.
Pan do mnie przyszedł.
Proszę się odsunąć.
Pan do mnie przyszedł.
Proszę się odsunąć. Nie jest pan rozmawiał. Dzień dobry panu.
Dzień dobry.
Komenda Stołeczna Starszy Sierżant Lwowski, proszę pana.
Policjanci są...
Gdzie są policjanci tak?
Ja jestem odsunięty. Pan do mnie podszedł.
Proszę odejść, powiedziałem już do pana.
Proszę na mnie nie krzyczeć. Proszę się odsunąć.
Ja też?
Ostatnie ostrzeżenie.
Dobra. Nie,
Nie, proszę pana.
Proszę na mnie nie krzyczeć przede wszystkim.
ja do pana nie mówię.
Moment, proszę pana.
Pan łamie prawo w tym momencie.
No, bądźmy dorośli. Pan odchodzi.
Nie muszę odchodzić, ja jestem daleko.
Tutaj sobie stań i niech sobie
Proszę zachować
Daleko jestem.
stoi.
Zachowaj dwa metry, bo możesz mieć nóż w kieszeni. Nie wiemy, nie wiemy, co możesz mieć w
Ale to pan do mnie podszedł, halo.
Wykonuj polecenia,
kieszeni, więc odsuń.
Ale to pan do mnie podszedł.
proszę.
Więc odsuń się.
Ja nie wiem, co pan tutaj ma.
Dwa, teraz zadaję ci polecenie. Wypadł dwa metry stąd.
Ale pan nie ma, pan nie ma takiego polecenia.
Odejdź dwa metry od...
Nie ma takiego polecenia.
Dwa metry, tak. Czuję się zagrożony, użyję gazu, bo czegoś się będzie do blisko.
No to jak pan użyje, to pan popełni kolejne przestępstwo.
Gaz. Nie, masz się odsunąć, bo nie wiem, co masz, nie wiem, co masz mieć w kieszeni.
Tak, popełni pan kolejne przestępstwo.
Odsuwaj się, bo nie masz w kieszeni.
Kolejne przestępstwo.
Nie będzie pan mnie pytał teraz, bo to ja pana pytam.
Ale ja się pytam, czy pan pan nazwisko.
Proszę pana.
Czy pan się wstydzi?
Proszę pana, przedstawiłem się panu.
O mundur pana na pewno.
Nie.
Pan, pan,
Dobra.
potrzebuję pan pomocy.
Bo nie jesteś kim, kto może nie.
No było gorąco pan. Potrzebuje pan Potrzebuję.
Ja wy możecie mi mówić na ty, proszę mówić spokojnie.
Dobrze. E, gdzie jest ten patrol? Gdzie jest ten patrol tutaj?
Z kim jadę?
Słuchajcie, zatrzymują człowieka w tym momencie na bezprawiu
Patrol. Nie poddaje się pan czynnościom legitymowania, nie chce pan sobie swoich danych,
Nie
całkowicie.
tak?
Pan popełnił tutaj
podaliście,
W związku
masę
nie
z artykułem czterdziestym piątym
przestępstw.
podaliście,
zostanie pan zatrzymany, przewieziony do komisariatu w celu
Pan popełnił masę przestępstw.
nie podaliście faktycznej, czy faktycznej
ustalenia pana tożsamości. Proszę bardzo. E, zabieramy pana do komisariatu w celu ustalenia danych tożsamości.
Na który komisariat?
W celu.
Dowiemy się w trakcie, bo pan nie będzie mnie zwijać z ulicy, nie powie mi pan gdzie.
Ulicę proszę powiedzieć!
Proszę pana, czy
Nie, tu
Przestępco!
poddaje się pan czynnościom legitymowania?
przestępca pan.
Przestępco!
Przestępstwo pan popełnia, rozumie pan?
Czy pan poddaje się legitymowania, czy nie?
Czynnością.
Ale ja rozmawiam z przestępcą w tym momencie.
Tak?
Bo pan mi po drodze pyta.
Tak, jest pan przestępcą! Pana czynności są przestępcze!
A ja wiem, czy mnie pan do lasu nie wywiezie?
Absolutnie, proszę pana, była podstawa podana faktyczna.
Nie, nie było!
Nie było.
Podali policjanci.
Nie, nie podali.
Nie, nie było. Podejrzenie, proszę pana, to nie jest ten.
Nie rozmawiam z panem. Proszę się nie odzywać, komentatorów nie potrzebuję, dobrze?
Nie interesuje mnie to, mam prawo mówić co chcę.
Dobrze. Artykuł osiemdziesiąty trzeci Konstytucji mówi o tym, żeby pan przestrzegał prawa.
Wolność słowa. Tak, a pan przestrzega konstytucji w tym
A pan, a pan
Jest pan zobowiązany do
momencie?
przestrzega? A pan przestrzega
przestrzegania i koniec
Przestrzega pan konstytucji?
prawa? A dwieście trzydzieści jeden mówi o czym?
Wolność przemieszczania się? To
przekroczeniu uprawnień.
No dokładnie.
co? Tak.
Proszę pana, nie
Przekracza pan.
Przekracza pan uprawnienia
Nawet pan
Nawet pan
w tym momencie.
się nie przyznaje, ja z panem nie rozmawiam.
Przede wszystkim pan cały czas nie ma.
Dobra, proszę pana, proszę pana.
Który, który pan do mnie prowadził interwencję?
Który podjął tę interwencję?
Za tobą, za tobą.
Który pan podjął interwencję do mnie?
Proszę bardzo.
Pan, nie? No.
Zabieramy panu.
Ale bez... Proszę bardzo.
Na którą komendę?
Na którą komendę? O, pan podjął interwencję. Na którą, na którą komendę? Nie, ale to musi mi pan w tym momencie powiedzieć. Musi mi pan to w tym momencie powiedzieć. Na którą komendę? To pan idzie ustalić, ja pytam.
Kolegę nie puścimy, dopóki nie...
Pan ustali. Już pan jest. Nie, proszę pana, pan ustali. Najpierw pan ustali. Nie,
Proszę zostawić.
Ej, już!
No to niech pan nie robi szoku.
No to proszę mi powiedzieć. A pan robi tu Tylko ja się pan co?
Proszę bardzo. Zapraszam do pana. Proszę bardzo do pana.
Pana policjanta
Mamy prawo do ostrzegania.
Na razie ten pan się przedstawia, pan jakiekolwiek czynności podaje, a pan na razie nie ma nawet imienia.
Wilcza, Wilcza.
Jedziemy na Wilczą!
To jest właśnie bezprawie. Proszę bardzo.
Będziecie rozliczeni za to! Bandyci! Bandyci!
Za to, że jest w Polsce.
Za flagę ze twarzy całą!
Pani powie słowo, za flagę chłopaka zawinęli.
Religijne represje, religijne. No jak trzeba mieć nawalone pod deklem. Jak trzeba być bezmyślnym po prostu wykony... To trzeba być naprawdę nazistą. Takim niemieckim dobrym żołnierzem z Wehrmachtu, żeby wykonać naprawdę każdy... Ja już mówiłem to waszym kolegom i będę mówił wam. Nawet pracujące dziewczynki wiedzą, kiedy powiedzieć nie. Że są granice, że jest kawałek dumy, kawałek honoru, a wy nie potraficie powiedzieć nie? Bo głupi rozkaz przyszedł? Czy wy naprawdę jesteście tak ograniczeni, że nie jesteście w stanie znaleźć paragrafu?
Nakręci tu nogę, specjalnie postawił nogę.
No co jest z wami nie tak?
Zobaczcie, blokuje specjalnie drzwi, żeby ich nie otworzyć.
Postarajcie się trochę, chłopaki. To zabiła! Ale prababcia woziła w wojsku front! Przed hitlerowcami! Matka walczyła w Solidarności! Babcia walczyła w Solidarności! Dziadek obsługiwał partyzantów jako lekarz! Bo ja mam taką historię, a ty gnojku, jaką masz historię? Jaką, dzieciaku, masz historię, że możesz stać w tym mundurze? Moja matka palowana, mój ojciec Zatrzymania przestępstwa.
Przytrzymujecie ich w kajdankach po sześć osiem godzin.
Wstydzi się ciebie kraj, więc nie dziw się, H W D P! Czy twoja matka już o tym wie, że bijesz dzisiaj inne kobiety? Wstydzi się ciebie kraj. Czy wiesz, jakim się się dźwiękiem ten moment, kiedy łamiesz mi rękę? Dobra dziewczyna krzyczała z bólu. Wstydzi się nas dziś kraj.
Bo ja mam wrażenie, że panowie w niebieskich mundurach nie rozumieją, dlaczego my tu jesteśmy. Poszlibyśmy sobie stąd, gdyby panowie nie porwali z ulicy. Niech legitymują, nie mają podstawy, to jest spontaniczne zgromadzenie. Jest mnóstwo wyroków sądów, które mówią o tym, że nie macie prawa legitymować protestującym przed waszym, przeciw waszemu bezprawiu ludziom.
Wiecie, co oni mi powiedzieli? Ilu nas jest? Co, kto się będzie przejmował waszą stu, dwustuosobową grupą? A my wam pokażemy, jest nas kilkanaście już, jak nie kilkadziesiąt tysięcy. Może i miliony w tym kraju myślących ludzi.